Skąd wzięła się nazwa Centrum Kulinarne?
Odpowiedź brzmi: Dafne jest za drzwiami. Pokażę wam coś mega fajnego. To tutaj dzieją się czary. Witajcie na kuchennej arenie.
O, mamciu! Wow.
Nirvana!
No?
Czyli Rocky Harbor to nie tylko zajazd, to też...
Najnowocześniejsza kuchnia na świecie, w której gotowanie jest pyszną zabawą.
Ale kto to powiedział?
Interaktywny program komputerowy, który steruje całą maszynerią w kuchni. Dzięki, Rocky.
Ależ nie ma za co, Bobby.
Nasi goście mogą wypróbować własne przepisy albo uczyć się nowych od moich pracowników.
O raju! Czy to Giada De Laurentis?
Tak, i urocza Bella De Laurentis.
A to znany kucharz Marcus Samuelson i jego żona supermodelka Maya Hailey. Kudłaty? Chyba ich kiedyś poznałeś.
Tak, najpiękniejszy dzień mojego życia.
Pani Maju, podobno w domu zamieniacie się rolami.
<laughs> To prawda. Chociaż on jest kucharzem, to tak, ja gotuję w domu.
Tak, a ja jestem supermodelem. <laughs> Miłej lektury. Następny.
Dzień dobry. Dla kogo zadedykować? Zaraz, to nie jest nasza książka.
Książka Giady? Naprawdę?
Napiszcie dla kudłatego, kochanego.
Kudłaty.
Ach, panie Taylor, kocham pański program. Poza tym, czy to prawda, że widelec powinien zawsze leżeć po lewej?
<laughs> Skąd?
No przepraszam, Skip, ale tak.
Kto tak mówi?
Ja, Bobby Flay, właściciel centrum.
Ojejunciu, przepraszam, Bobby, wszystko mi się już miesza, bo wcale nie sypiam, odkąd czerwony...
Dobra, Skip, wystarczy. Wracaj do pracy.
Dobrze, kursanci, teraz pomówmy o tym, jak kulturalnie pluć do serwetki. Najpierw bierzemy coś niedobrego, ale paskudztwo...
Hej, wujku Bobby, a o czym mówił Skip Taylor?
No, czasem jest coś niedobrego i jeśli masz serwetkę...
Nie, zaczął mówić o czerwonym.
O, ale o czym? Ja nie mam pojęcia, ale halo, kto ma ochotę na suflet serowy?
Ser! Kto by nie chciał sera? <laughs> Ser, szybko!